Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest D C S World i Wirtualna Szkoła Orląt, czyli seria, w której omawiamy sobie poszczególne moduły z D C S-a krok po kroku, tak aby były jak najbardziej przystępne i przydatne dla każdego. W tym materiale zajmiemy się omówieniem kilku zmian, jakie zostały zaimplementowane w zasobniku celowniczym. Myślałem, że będę robił cały film od nowa, ale uznałem, że nie ma to sensu, bo zasobnik celowniczy i tak jeszcze będzie modyfikowany, zmieniany i aktualizowany. Docelowo w ogóle ma być jakby dodany inny zasobnik celowniczy jeszcze, bo ma być nie Litening, tylko ATFLIR, ale na ten moment uznałem, że lepiej zrobić po prostu update niż nagrywać jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz całe filmy, bo tak będzie trzeba było zrobić, gdyby zostały dodane kolejne zmiany, a zostaną dodane na pewno. Odpauzujmy i zobaczmy, co się zmieniło. W tym momencie nasz FLIR jest w pozycji standby. Przełączmy go na on. Przejdźmy sobie na zakładkę FLIR. Jak widzicie, zasobnik celowniczy zaczyna w tym momencie w pozycji złożonej. Czyli nawet jak go włączymy, on się nie będzie patrzył do przodu, tylko będzie w pozycji złożonej. I tutaj nawet go widzimy, na, pod kadłubem po lewej stronie jest podwieszony i ma złożoną głowicę. Co możemy z tym zrobić? E, możemy użyć trybu Velocity Vector Slave, który też został dodany. Jest to, e, jakby zgranie naszego zasobnika celowniczego z Velocity Vectorem, czyli tym kółeczkiem z trzema kreskami tutaj. Możemy sobie to zrobić. Pamiętajcie, żeby mieć w ogóle przypisany nasz sensor control switch do dolnego ekranu poprzez sensor control switch, e, aft. Oczywiście jeżeli macie FLIR na prawym bądź lewym ekranie, to analogicznie sensor control switch, e, left bądź right, żeby przypisać do prawego lub lewego ekranu. Ok, ale jest też drugi sposób, żeby to włączyć bądź wyłączyć. Naciskamy sobie dwa razy przycisk, e, Undesignate Nose Wheel Steer Switch i wtedy przechodzimy albo do Velocity Vector Slave, albo do, e, podstawowego trybu. Dodana została funkcja, e, Freeze, czyli możemy sobie na przykład przesunąć gdzieś tam na to miasto, tak, przybliżyć sobie i możemy sobie dodać freeze. W tym momencie możemy bardziej przyjrzeć się danemu terenowi, a jednocześnie możemy obracać zasobnikiem. Więc jak widzicie, zasobnikiem cały czas obracam, ale obraz się nie zmienia. Także został zamrożony tylko obraz jako taki. Jak odfrizujemy, no to jak widać przesunie się. Ok. W porządku. Jeżeli chodzi o dalsze zmiany, został dodany jakby ten wskaźnik tu, który pokazuje nam zachowanie samolotu. Sobie wyjdę z trybu aktywnej pauzy. O, dodam I teraz widzicie, zmienił się kąt natarcia, troszeczkę się to wysunęło jakby do góry. Jednocześnie trochę się na lewo przechyliliśmy, w związku z tym, jeżeli dobrze widzę na lewo, przepraszam, na prawo. Dobrze mówię, na prawo. Yy, czyli przechyliliśmy się, zaczęło to kółeczko stąd uciekać w tą stronę. To oznacza, że jesteśmy przechyleni w prawą stronę. No, wyrównam może lot, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Ok. Możemy sobie znowu przypisać i poszukajmy jakiegoś celu. Kolejna rzecz, jaka została dodana w Targeting Podzie, a jest to jedna z ważniejszych rzeczy. Jak sobie przejdziemy z C C D, czyli głowicy telewizyjnej, na FLIR, czyli głowicę podczerwoną, mamy A L G, czyli Automatic Level Gain. To dopasowuje automatycznie poziom kontrastu i jasności głowicy do aktualnych warunków, ale możemy to wyłączyć i zrobić to ręcznie. Czyli naciskamy sobie tutaj na zoom, jak już odznaczyliśmy A L G, i możemy sobie za pierwszym razem jasność ustawić. Na przykład, nie wiem, zwiększmy, zmniejszmy. Powiedzmy, że ja chcę zwiększyć trochę. Następny raz jak naciśniemy, zmieni nam się na gain, czyli na kontrast. I teraz możemy sobie zwiększyć kontrast. Jak widzicie, cele znacznie bardziej wyróżniają się na tle gruntu, ale jednocześnie jak oddalimy, to rzeki, jeziora i tak dalej, no takie źródła tego typu będą nas mocno razić w oczy. Raz jeszcze na ten przechodzimy i mamy z powrotem zoom. W porządku. Z kolejnych rzeczy, które się zmieniły, można by dodać skalę szarości, czyli możemy sobie dopasować, niby skalibrować w jakiś tam sposób, natomiast ja tego nie używałem, więc nie chcę też o tym dużo opowiadać. I pozmieniały się troszkę systemy jakby śledzenia, no tak bym to ujął, bo mamy dalej point track, mamy area track, ale dodany został między innymi tryb, który pozwoli nam na automatyczne mierzenie odległości do celu, czyli znajdźmy sobie na przykład ten cel, tak? Naciśnijmy sobie ten sam przycisk, którego używamy do namierzania celów na radarze, to jest Throttle Designator Controller Depress. Naciśnijmy sobie i jak widzicie, zmienił nam się tutaj troszeczkę ekran, mamy ten taki kwadracik w środku z rombem. Jak sobie spojrzymy, no właśnie, może najpierw muszę polecieć troszeczkę w dół, żeby to było lepiej widoczne. Ok. Mamy romb z kółkiem, znaczy z kropeczką w środku, to oznacza, że można go nadal przesuwać. I jak faktycznie można go przesuwać. Jak go sobie poprzesuwamy, to jest to jak najbardziej możliwe.
Teraz, żeby zmienić tryb, powiedzmy na point track bądź na area track, trzeba raz jeszcze nacisnąć sensor control switch taki, do którego przypisaliśmy, do którego ekranu zależnie przypisaliśmy to ten sensor control switch. W moim przypadku jest to sensor control switch aft. Mam ekran dolny. I przechodzimy do trybu area track. W tym momencie już nie możemy przesuwać. Zobaczcie, ja próbuję robić, co mogę, ale już przesunąć nie, nie będę mógł. Zmienił się też symbol na H U D. No i mamy ogólnie pokazane FLIR, czyli to, że używamy zasobnika celowniczego. Mamy też dystans do celu, który jest mierzony laserowo. I w tym momencie nie możemy nic... O! Coś mamy z silnikiem. Czyżby? Nie, dobra. Nie wiem, co to był za komunikat. Może kwestia tego, że jesteśmy zawieszeni. Nieważne. E, dobra. Możemy sobie nacisnąć raz jeszcze, tylko może znajdźmy jakiś lepszy cel. Naciśnijmy sobie. O, jak widzicie jeszcze, jak naciśnięcie sobie e, Designate, raz jeszcze, czyli Depress, przepraszam, Depress, to pojawi Wam się coś takiego. E, możecie wybrać jakiś pomniejszy cel w ten sposób i wyznaczyć raz jeszcze ten punkt. Żeby odznaczyć to, e, możecie sobie przejść do Point Track albo możecie po prostu nacisnąć jeszcze raz sensor control switch odpowiedni i przejdziecie sobie z powrotem do przesuwania, tak? Tutaj nam się trochę chyba zacięło. No, jeszcze to nie jest dopracowane, także no, trzeba mieć to na uwadze. Dobra, wyłączmy go na razie. Na tej zasadzie. Będzie się przycinać trochę, bo tak jak mówię, no nie jest to jeszcze dopracowane do końca. Ok, ale znajdźmy sobie na przykład ten cel. On tu sobie tam je jeździ. Ok. Mamy. I przejdźmy na point track. Teraz cel mamy śledzony. Musimy znowu nacisnąć e, T D C Depress. Dlaczego musimy nacisnąć T D C Depress? E, włączmy sobie nasz e, Laser Target Designator. Nie możemy tego zrobić, dopóki nie włączymy trybu Air to Ground. No, wybierzmy sobie w ogóle od razu też Mavericki. Wpiszmy im kod jeden sześć osiem osiem. OK. I teraz włączmy nasz Laser Target Designator. Naciśniemy sobie trigger w tym trybie. O. To teraz działa. Ale jeżeli byśmy sobie odznaczyli i nie zaznaczymy jednocześnie celu żadnego wcześniej, nie użyjemy T D C Depress, Załóżmy, że z, bez używania T D C Depress to zrobimy. O. Poczekajmy, aż wjedzie nas celownik. I teraz, zobaczcie, naciskam, spust, nic się nie dzieje. Kompletnie. Trzeba nacisnąć T D C Depress, czy wcześniej przed namierzeniem celu, czy po namierzeniu celu i dopiero możemy go, e, namierzyć laserem. Teraz w ogóle trzeba też, e, ten wskaźnik laserowy, jak widzicie, trzymać. E, go puścimy, e, no to niestety tracimy namiar laserowy na celu. A mam problemy z temperaturą oleju. A może dla, no, podejrzewam dlatego, że wisimy w powietrzu, no ale okej. Dodajmy sobie dopalacz. Zaraz to powinno zniknąć. Ehm, dobra. Spróbujmy odpalić w jego stronę Mavericka. Żeby to zrobić, przejdziemy sobie na ekran Mavericka. Mało na tym ekranie widać, więc ja odpauzuję i troszeczkę polecę tak, żebyśmy mieli cień. O, ostry cień mgły. I namierzmy cel laserem. Bo jak widzicie, w ogóle, o właśnie, pierwsza rzecz. Jak sobie, jak się przyjrzycie dobrze, no to Maverick w tym momencie ym, podąża za miejscem, które oznaczyliśmy poprzez T D C Depress. O, straciliśmy namiar na celu, super. Yy, będzie trzeba go szukać jeszcze raz, ale on podąża za miejscem, które wyznaczyliśmy jako cel. To nie znaczy, że on w tamto miejsce uderzy. To jest ważne, żeby podkreślić. Ok. Jeszcze raz zapauzujmy i znajdźmy ten cel raz jeszcze, bo widzę, że tutaj się co nieco pochrzaniło. No, troszeczkę musiał powariować do dolnego ekranu. I raz jeszcze znajdźmy nasz cel. On się tutaj ładnie przemieszcza. OK, T D C Depress mamy i możemy użyć lasera. Jak widzicie, głowica Mavericka podąża za celem. Dopiero jak oświetlimy laserem i e, zmieni się nasz X na taki zakolorowany kwadrat, możemy wystrzelić pocisk. Odpauzuję, bo inaczej e, skończy się to tym, że przesłonimy dymem e, z silnika nasz obraz i oczywiście Maverick się nie naprowadzi, bo jakże by się miał naprowadzić. Pociski są tak wrażliwe na jakiekolwiek zakłócenia obrazu, że na chwileczkę tylko stracicie cel i one już tracą namiar i spadają w wodę, a już nie mogą go odzyskać. No i musimy trzymać, aż oczywiście trafimy w nasz cel.
Maverick leci cały czas. My też lecimy. Cały czas musimy trzymać, aż Maverick trafi. Pamiętajcie, żeby nie puszczać, bo to już, to się zmieniło kiedyś. O, właśnie. Cel zniszczony. Kiedyś wystarczyło nacisnąć i Laser Target Designator cały czas działał. Teraz widzicie, przytrzymaliśmy trochę, ale i już zaczynał działać, ale wcześniej trzymaliśmy i e, ten Laser Target Designator się wyłączał. Co ciekawe, teraz naciskam, nie mogę go wyłączyć z kolei. E, także no niestety podejrzewam, że to jeszcze będzie zmieniane wielokrotnie. O, a teraz z kolei jak stracił namiar na celu, bo wyszedł spoza głowicy jakby, to sam się przełączył w tryb safe, co moim zdaniem nie powinno następować. Jest to denerwujące, bo nie powinien przechodzić w tryb safe, żebyśmy go musieli odwracać wzrok od ekranu i włączać go jeszcze raz. Ale tak to się niestety prezentuje. Dobra, pokażę wam jeszcze tryb R to R i to będzie na tyle w tym odcinku. W porządku, omówimy sobie teraz nasz tryb R to R w Targeting Podzie. Żeby go włączyć, wystarczy, że wybierzemy jakiś pocisk. Na przykład w moim przypadku to będzie AMRAAM. I już mamy pierwszy cel na ekranie. W ogóle omówmy sobie, co mamy na ekranie. On się dużo nie różni od e, trybu Air to Ground. Mamy tak naprawdę e, wszystko to samo, oprócz tego, że mamy też T D C, które pozwala nam przypisać ekran e, poprzez naciśnięcie tego. Nie musimy naciskać e, Sensor Control Switch, ale myślę, że i tak naciskanie Sensor Control Switch jest po prostu wygodniejsze. No dobra. Co mamy, do zrobi-, co mamy tutaj widoczne? Mamy V V S L V, czyli nasz Velocity Vector Slave, czyli Targeting Pod jest przypisany do Velocity Vectora, kółka z trzema kreskami na środku H U D a. Jakbyśmy sobie zaznaczyli Reticle, to będziemy mieli także e, nasz kwadracik z tym celownikiem jakby. I teraz jakbyśmy odznaczyli V V S L V, to powinniśmy móc ruszać targeting podem we wszystkie strony jak w trybie Air to Ground. E, wydaje mi się, że oni coś schrzanili w patchu, bo jak widzicie, no nie mogę ruszać w lewo, w prawo, w górę, w dół mogę, ale nie mogę ruszać w lewo, w prawo, to wcześniej normalnie działało. Nie wiem, czy to u mnie coś jest nie tak, czy, e, czy coś się stało, ale po prostu w tym trybie nie wiem dlaczego nie mogę ruszać w prawo, w lewo. Przypiszmy sobie V V S L V w takim razie. Prze-, najedźmy sobie naszym Velocity Indicatorem na cel. Zwolnijmy trochę, bo nie chcemy go wyprzedzić przypadkiem. I naciskamy Sensor Control Switch, e, right, left bądź aft, zależnie od którego ekranu mamy przypisany, jeż-, jak już cel jest w celowniku. Że to pozwoli nam, e, na namierzenie go. A przynajmniej powinno tak się stać. Może w tym momencie jeszcze za mały był, żeby się to stało. O właśnie. Cel mamy. Nie widzimy, co to dokładnie jest, bo zostawia za sobą taką chmurę, e, dymu, że nie da się dojrzeć dobrze. Ale, em, tak to działa.
To służy nam tylko i wyłącznie do identyfikacji celu. Raczej nam się nie, nie, do niczego innego nie przyda, bo nie możemy z tego naprowadzać pocisków ani nic innego zrobić. I raczej będzie się sprawdzało lepiej na śmigłowce, bo po prostu wolniej się przemieszczają z samolotami odrzutowymi, może być ciężej. Teraz ważna funkcja, jak naciśniemy sobie slave, jednocześnie trafimy go radarem, czyli zostanie namierzony na radarze. Teraz naciśnijmy sobie undesignate po prostu. O. Przejdźmy sobie raz jeszcze na nasz, na nasz ulubiony targeting pod. Znajdźmy ten cel raz jeszcze. Oczywiście można sobie zmieniać pomiędzy głowicą FLIR a telewizyjną, to żadna różnica e, tak naprawdę. Znaczy no różnica jest, bo będziemy widzieć albo w podczerwieni, albo głowicą telewizyjną, tak? Ale e, możemy sobie jak najbardziej to zmieniać. Dobra, postarajmy się znowu złapać nasz cel. Ok, mamy go. I e, teraz tak, na hadzie mamy kwadracik, mamy F, czyli cel jest namierzony poprzez FLIR. I gdy złapiemy go radarem, powinniśmy C, czyli mamy, e, to jest correlated, czyli radar i FLIR namierzają jednocześnie ten sam cel. Ok, można też zrobić na odwrót, czyli jak sobie przełączymy na radar, namierzmy sobie cel radarem, złapany. I teraz jak naciśniemy R R S L V, S L V, to nam namierzy zasobnik celowniczy ten sam cel, który namierza już radar. I to jest tak naprawdę jedyna funkcjonalność tego zasobnika celowniczego w trybie Air to Ground, Air to Air. Więcej tak naprawdę nic nam to nie da. Puśćmy mu Amrama w dupę, a niech wybuchnie, niech coś się na tym filmie dzieje. O, zaczął się bronić. Puśćmy drugiego. O, poszły dwa przez przypadek. Jaka szkoda. Możemy obserwować, jak dostanie. Ale tak czy inaczej, no tak jak mówiłem, no nic więcej poza e, tym, że e, będziemy mogli zidentyfikować cel, nie będzie się działo. Czyżby nie chciał dostać? No chyba nie dostanie. Dobra, nieważne, nie będziemy już przedłużać. O, splash. Ja się z wami żegnam i widzimy się już w poniedziałek. Wracamy do Tomcata, nie będę omawiał radaru, powietrze, ziemia, że tak powiem, w trybie Air to Ground, bo na razie nie ma on żadnej funkcjonalności oprócz tego, że ładnie wygląda. Także widzimy się po prostu w poniedziałek, już wracając do Tomcata. Ja zapraszam między innymi do subskrypcji czy do pozostawienia komentarza z opinią, jeżeli uważasz, że chcesz się tą opinią na temat tych materiałów podzielić. I zapraszam do dołączenia do nas na Discordzie. Do zobaczyska.